Witajcie w następnym odcinku Let's Playa z The Sims dwa pełna kolekcja. Jak widać, Grizzly Marlena ma jakiś problem. <laughs> Została zaatakowana przez te pszczoły. Wiecie o tym? Dobra, krzycz sobie, krzycz. <laughs> Nie przeszkadzamy ci. Yy, nie, zostawiam. Idź coś zjeść. Możesz? Jasne, posprzątać. Te pęknięte balony sobie zjedz. O, chcesz malować? Sam z własnej woli? Czekaj chwilę. Dostać awans. Eee. Nie, jest coś w lodówce może. Tak, postanowiłam, że Marlenie nie będę na razie zmieniać y, fryzury. Zobaczymy, gdy podrośnie, jaką otrzyma od, od twórców czy losowo. No, zobaczymy. Tak samo nie chce mi się chodzić na te zakupy. Strata czasu. Um, dobra. Aha, co do tych pieniędzy, które dostaliśmy za nowe obiekty, to jednak postanowiłam, że kupimy, nie wiem, obojętnie co. Nie pamiętam, ile tam simoleonów dostaliśmy. Więcej, ale... Dobra. Kupimy za trzy tysiące. Schowaj do wyposażenia i damy jakiemuś simowi. No. <laughs> Będzie sprawiedliwie. Nie sprzątaj, od tego jest lokaj. Um, ty jeszcze śpisz, czy już wstałaś? Już wstaniesz. Dobra, to się przebierz. Dzięki. Już z samego rana mi kradną gazety. Eee, nie no, zostaw te śmieci. Ja mam dla ciebie inne zadanie. Idź sobie pobiegać. <laughs> Później się wybierzemy gdzieś. Chyba że już od razu. Zobaczymy, jak Arianna się ogarnie. Co? Zostaw ją. Podać posiłek. Mieć dobrą reputację. Podać posiłek. Weź sobie omlety zjedz i koniec. Zostaw dziecko. <laughs> Biedna. Aha, jedyną zabawkę, jaką dostała, to jest domek dla lalek. Tak, możecie podziwiać tutaj. Mm, tutaj komputer jest nie wyłączony. Zostaw. Kurde, czemu mnie nie słuchasz? Weź resztki. Muszę ci dawać zajęcia, bo inaczej to masakra. To idź uprawiać ten jogging. Pójdziesz za granicę parceli? <clears throat> Pewnie tak.
No tak, porozciągaj sobie nogę. No, widzę właśnie, jak uprawiasz ten jogging. Chodzisz sobie. Jeszcze się nie najadłaś. Ciekawe, jak długo będziesz na tym joggingu. O, już się pali. <laughs> Co to za ścina znowu? Aha. Dobra, już nie ćwicz. <laughs> Dostał rumieńców. Gdzie ty jesteś? A tu. <laughs> Cały czerwony. Dobra. Mm. Idź skorzystaj, <laughs> weź sobie prysznic. Przedawkował buraki. Znowu dostaliśmy rachunki? Co? Aha, omdlewasz. Ojej, ojej. Udar cieplny. Nic nie mogę zrobić? A to śpi. Serio? Ja nie pamiętam, co się wtedy robiło. Okej. <laughs> Leż sobie. <laughs> Ale to wredne. Zostaw zresztą. Dobra, ty będziesz karmiona. Rozejrzyj się. No leż, no co <laughs> ja mam z nim zrobić? Nic. Zostaw dziecko, no. Idź sobie weź prysznic. Co, będziesz tak leżał do nieskończenia <laughs> świata? A chciałam coś zrobić, no. Ten mi leży. Ty w ogóle wstaniesz? Nic mu się nie dzieje. Chyba trzeba czekać do wieczora. Co to za gościu dzwoni? Sobie z nim gadaj jak chcesz. Dobra, nudzi ci się. Co byś tam mogła rozwijać? Muzyka i taniec. No.
Hmm, coś innego. Nie. Wyłącz. A to tylko piję. No nie. Weź to zachowaj. <laughs> Nie mogę. Co się tam stało? Aha, dziecko się pewnie położyło. Położyło, chce się położyć na podłodze. <laughs> Weź się zajmij ogródkiem. Widzisz, chorują ci, te, ci tutaj roślinki. Pomidorsy. Na razie, no, nie wiem, co będziesz robić. Dobrze, dziecko śpi. Miłych snów. Odchwaszczać na razie, okej. Okej. Tyle? Dobra, podlej. <laughs> Nie masz co robić, to podlej. Co to było? Przyszła jakaś Mirosława.
Dweeby.
Aha, dobra, możemy przyjść później. Dobra, zbierz wszystkie. Zbierz. Później się wybierzemy na tę parcelę. Już za dwa dni. W takim stanie pójdzie do pracy. A, to znikają te grządki. No wiecie co. Kompost. Grządki, rośliny. Tak. O, truskawki dawaj. Może nie wszystko. Tylko tutaj. Żebyś mi czasem tutaj nic nie robiła. A tu mamy pomidory, okej. To tu. Tu będą ogórki. I jeszcze jeden, okej.
Już ochłonąłeś? Super, cieszę się. Co ci się śniło? <laughs> Dobra, weź prysznic i nie wiem, czy zdążysz. A to dobra, później. Znaczy się zdążysz jeszcze pójść do pracy, no, o to mi chodzi. <laughs> Nawet jak samochód odjedzie. Ojej. Nędzarzu bez grosza przy duszy. Pójdziesz do pracy, no ty. <laughs> Idź się im pokaż, jak pięknie dziś wyglądasz. <laughs> Zostaw śmieci. A chcesz wyrzucić na kompost. Dobra, niech ci będzie. Czekajcie, która jest godzina. Dobra. Eee, Okej, odwiedzimy tę parcelę. Nie możesz? Jedź gdzie chcesz? Dobra, tak, tak. I tak nic ci z tego. Do hobby. Nie, to nie to. Przepiękny park, tak. <laughs> Arianna i park. Dobra, widzimy się za chwilkę. Nie ma to jak wybrać się do parku o dwudziestej trzeciej, no nie? Podziwiaj tętniące życiem otoczenie. Tia. Wow. Powiedz o podróżach. Co to jest? A, to te figurki My Sims czy coś w tym stylu. Bardzo dobra wiedźma Henryka, piłeczka. No, dawaj, mocny uścisk dłoni. Wow. Pięknie. O, rybki. Jakie ładne. Patrz. Co tu chcesz? Kupić dom letniskowy.
Sipko Chon.
Śmieszne, prawda?
Mrush mrush. Jozabu.
Co ty im tam rzucasz? Pewnie pieprz.
Balobo.
Mamy grilla. Co tu jeszcze jest ciekawego? O, to są te... No, jak to się nazywa?
Ten sprzęt, który się dostaje za osiągnięcie któregoś tam poziomu y, kariery tej jakiejś tam, kurczę, nie pamiętam której. A to w sumie nic nie ma.
Habisando. Hey, Gazaba.
Henryka.
Mmm. She's me. Ishna Vladiva. Vusta. Tola Misha.
O porady. Poproś o poradę.
La
Nie gadaj.
Ah. Bastu.
Aha, bo to nic nie będzie takiego.
Zebra. Kulesh. Jainsi.
Co z kotem można zrobić?
Gi.
Pochwal za brykanie, zrobimy z niej niegrzecznego kota.
Bleda?
Co wy na to?
Hmm. Burdindo. Hmm. And Danamase and Aputa nothing.
Oh, Selenity.
Skrzycz ją.
Meswa. Watope. Balabi. Fintasho.
Nene.
Margo. Establo.
O, widzisz? Krzyczysz na nią, pada deszcz.
Lene.
Gastani. Hornex. Boshaba.
Sekeni.
Ty też coś zrób.
Mmm.
Chluśnij ze szklanki. Nabrałaś do szklanki deszczu i teraz... <laughs>
Kutashi.
Teraz ją drażni.
Mm. Sonoko Juta. Mm.
Wyżyj się. Kłóć się. Obraź.
Veganesa.
Ten co za jeden. Maciej Fucha. Co on tam ma? A świetliki złapał chyba, nie? No. <laughs> Fajne.
Omonkate monkanonaka.
Nie masz nowych interakcji?
Huh? Glosina kapar.
Psikus. Brzęczek.
Harlamashu kratamputenka.
Kłóć się. O, walcz. Szturchnij.
Rastafa.
<laughs> Ojeju. Nie, nie rozmawiaj.
Loquadobo.
Drażnij.
Matagusta Vlad. Mesapalabo kishti.
Szybko można sobie narobić wroga, no nie?
Oh, Leo Bigoto.
<laughs> A kota pochwal. <laughs>
Javi.
Pchnij.
Balingua kashar.
<laughs>
Noga la pasta.
No pchnij ją, kurde, no.
Zavalia.
<laughs> Ale ryczy.
Blink.
Dobra, jeszcze coś? Dobra, już mi się nie chce. Wracamy do domu. Chyba że coś kot złego robi. Siedzi na meblach, jak zwykle. Dobry kotek. Okej. Z tego co pamiętam, to można robić jakieś soki czy coś w tym stylu. Masz te pomidory w ogóle? Dobra, masz trzydzieści pomidorów i to smacznych. A ten jest jaki? Niesmaczny pewnie. A nie wiem, bo to wszystkie są dobre. Co to jest? Aha, to karteczka, dobra. Teraz będziesz mogła wysmarować Mirka tymi pomidorami. <laughs> Żeby znowu był czerwony. Yy, Okej. Zjedz sobie resztki. A możesz w sumie uzupełnić. Ale ja kupię ten taki, ten przyrząd. <clears throat> Dobra, opiekunka w sumie może zostać. Eryka. Opiekunka Eryka.
Puzeleni.
Uzupełnij, później zachowaj resztki i będzie okej. Damy tutaj kilka pomidorów. Dobra, wyrzuć to już. Jeszcze poszukaj pracy. Zobaczmy, jakie oferty na nas dzisiaj czekają. No już ją wrzuciła.
Magabasha?
No. A nie, myślałam.
Oi, Serpenta.
To musisz poprosić ją. Nie, <laughs> nie da się. Szukaj jeszcze raz. Gaduło. Aha, woda została w wannie. Nie. Żadnych krawężników. Już dzisiaj Mirek robił za krawężnik. <laughs> Nie. Dobra, skoro masz wodę, nie weź prysznic, bo będziesz się kąpać dziesięć lat. O, tak! O to mi chodziło. <laughs> Spoko. Charyzmy będziesz się musiała uczyć też. Z tego co widzę. Ciekawe, który to jest poziom. Chyba nie pierwszy. A może? Nie, pierwszy chyba nie wymagają umiejętności. Chociaż to zależy w sumie. Okej, weźmiesz prysznic, prysznic i pójdziesz spać, bo... O, dzisiaj idziesz do pracy. No, fajnie. <laughs> Może dostaniesz awans. Kto wie, kto wie.
Okej, pójdziesz spać, a ty o której wracasz? O trzeciej, nie? No. Tak, i nie oddałam w końcu. Dobra. Kupimy mu to, co on tam chce. I później też oddamy jakimś simom. <laughs> Niech się cieszą. Mm, dobra, niech będzie to i wieżę. Wieża, wieża, wieża. Nie, to tutaj, gdzie ja klikam. No już jesteś szczęśliwy. Ale to ci nie spełnię tego. Telewizor trzy tysiące, gra tysiąc pięćset. Że też teraz się muszę tym bawić. Gra tysiąc pięćset. No okej. Co jeszcze? Zrobimy ci platynę i będzie. Sauna. Sauna, sauna, sauna. Czekajcie, gdzie to było? Dobra. Saunę tylko sprzedamy i... A resztę schowamy do wyposażenia. Masz saunę. No. Patrzcie, co za... A Jezu, co ja kupiłam? <laughs> Mądra jestem, nie? Ale nagrywam. Tak. No, wcześnie, późno, nie? Tu masz saunę, tak. To jest sauna. Starożytne źródełko to jest sauna. O rany, co to... O jać. Dobra, już mnie nie denerwuj. Masz to. Już ci nic nie kupuję. I to też sprzedam i... A resztę schowamy do wyposażenia. Już mnie nie będziesz denerwował. I dasz jakimś simom. Tak wyszliśmy na minus, ale trudno, masz odpracować. <laughs> Nic mnie to nie obchodzi. <laughs> Nie no, nie mogę. No, trudno, że ci się zmniejszył <clears throat> pasek. Masz problem. Tak, ty śpisz, to czekamy na ciebie, aż przyjdziesz z awansem i kończymy. No i jeszcze wyprosimy niańkę. Lokaj się zajmuje dzieckiem. No, ale nie jest to aż tak źle. Tęsknota za przedmiotem. To ty ukradłeś te przedmioty. Gdzie ta niańka? Śmignęła mi gdzieś, a nie wiem gdzie jest. A dobra, idzie już spać. Chyba że już pojechała. No jestem ślepa jak zwykle. Dobra, <laughs> koniec tego. Do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, pa!